Halo, halo, cześć, witajcie, witam was wszystkich na napadzie na Cayo Perico. Ogólnie tak, plan dzisiaj jest dosyć prosty. Plan właściwie polega na tym, że będziemy dzisiaj przechodzić ten napad za pomocą noża. Dodatkowo będziemy zaczynali nasz napad od lotniska i nie użyjemy łodzi. Postaramy się dostać do rezydencji niezauważonym pomocą tylko noża. Będzie to naprawdę bardzo trudne, ale żeby no nie przepłynąć sobie całej wyspy naokoło łodzią, tylko wtedy jak będzie to możliwe, czyli w ostatnim momencie praktycznie, bo tam się nie będzie, nie jest to możliwe. Ogólnie broni nie da się wyrzucić, nie? Nie ma niestety takiej opcji, aby wyrzucać broni. Jedyne tylko co, no to mogę biegać z nożem i tyle, nie? Mm, przetestowałem, da się zdjąć ludzi z noża, bo właśnie na kasynie był pr- problem, że od razu wykrywali, jak się waliło ich z noża, więc tam nóż był, nie wiem, ozdobą w ekwipunku, tak można powiedzieć. Mm, I tutaj tak, generalnie sytuacja będzie dosyć prosta. Pokażę wam na dwa sposoby, jak to zrobić. Znaczy na dwa, czyli tutaj i tam jak wejść. Bo da się wejść za pomocą noża tu i tam. Tylko ja zabiorę akurat wszystko sobie z tej strony, bo tam wiem, że jest już gotówkę, bo właśnie testowałem, czy aby na pewno się da i jak to generalnie wygląda, więc zabieramy sobie to i oczywiście to, no niestety tutaj nie widziałem nigdzie po drodze, żeby gdzieś było, więc dlatego tak niestety zrobimy. Zabierzemy to, co po prostu mamy i tyle. Myślę, że będzie ok, ale to oczywiście zobaczymy, jak to wyjdzie. Tu musimy oczywiście standardowo sobie tym podjechać i będzie gitara. Pyk do góry, ziup i tędy, tędy, no i gitara. Dobra, pyk, wchodzimy, jeszcze raz, dobra, no i załatwione. Nie, dobra, walimy teraz to. No i tutaj będę już zabierał tę gotówkę, bo nie mam niestety aż trzech kupek ziółka. To jest niestety największy problem właśnie na tym napadzie, ale wszystko wam tutaj pokażę generalnie. Da się przejść ten napad za pomocą noża, będzie to możliwe. Będzie bardzo trudne, ale będzie to możliwe. Pakujemy sobie tą, tą, tą gotówkę i jeszcze raz. No. Mamy trzysta osiemdziesiąt trzy, no prawie osiemdziesiąt cztery tysiące. Wydaje mi się, że jest całkiem, całkiem okej. No to idziemy, to musimy sobie zobaczyć, co jest z tamtym gościem. Tamten gościu, no tutaj zmierza, no to niestety trzeba przeczekać. Okej, dobra, jak już wszyscy się poruszyli, sytuacja jest tutaj taka, że my musimy tutaj przebiec jak najszybciej i schować się dokładnie w tym miejscu. Stanąć sobie, nie wiem, na przykład w tym miejscu i poczekać, bo niestety tam nie przejdziemy, bo jest dwójka gości. Nie da rady ich pokonać, więc to jest największy problem. Prawda, można by spróbować ich wysadzić, ale ja mam tu akurat zestaw snajpera. No to zestaw snajpera, no raczej tutaj się nie przyda. To może być dosyć poważny tutaj problem. No, bardzo dużo widzimy tamtego gościa zasięgu, to bardzo, bardzo dobrze teraz. Mianowicie dlaczego musimy też go ściągnąć, bo zawsze może potencjalnie zobaczyć, jakby się tutaj zabierało, co nie? I to jest właśnie ta jedyna rzecz. I patrzcie, wtedy sobie bierzemy, chodzimy.
Robimy coś takiego i gościa ściągamy. No i już tu możemy wchodzić, nie? Dokładnie w tym miejscu. Możemy wchodzić, cyk, zabierać, ale ja nie będę zabierał, ponieważ ja e, wszystko mam, jeżeli o to chodzi. E, mam już zebrane całą torbę, to, mi, to nie mam sensu tam iść. Teraz tak, w tym miejscu najważniejszy jest dla mnie motorek, żeby sobie zabrać, więc możemy go albo ściągnąć właśnie teraz. No, damy radę go ściągnąć, kamera aż tak daleko nie sięga, więc sobie przy okazji ściągniemy następnego gościa. No, sądziłem przez chwilę, że będzie alarm z tego powodu, ale muszą nas zobaczyć. Dlatego no nawet dałoby radę... Chociaż nie, to też można w sumie zrobić potem. Więc okej, zaczynamy stąd. Plan będzie dotrzeć w to miejsce, no bo tu już nie damy rady przejechać drogą i będzie trzeba przepłynąć. A więc to jest generalnie plan, aby nie być zauważonym aż do tamtego właśnie miejsca. Chociaż w sumie można byłoby wziąć ubrania, ale z drugiej strony ubrania to jest też immunitet, że oni mnie nie widzą. A tam nie jestem pewien, czy gdzieś tam blisko tego się zrespiły ubrania, więc no dałoby radę, ale no nie wiem, czy tam mamy ubrania po prostu. I to jest ta jedyna rzecz. To jest ogólnie teraz bardzo już tutaj trudne, to jest o wiele trudniejsze niż za pierwszym razem, jak to się przychodzi, bo tutaj no mogą nas zobaczyć. Ale w skrócie trzeba wykorzystać starą sztuczkę, którą chyba pokazywałem podczas przygotowań. I w skrócie trzeba tu się mocno wybić, tylko najpierw trzeba wiedzieć, gdzie jest ten koleś, na co on patrzy i tak dalej, co nie? Dobra, można w sumie przejechać. Raczej nie powinien tego zobaczyć. No i, no i się nie udało przeskoczyć. Za wolno jechałem. No dobra, trzeba się odsunąć, trzeba obserwować tego gościa tam. O, teraz już go... O, teraz go widzę. No to dobra, no to lajtowo się dam radę rozpędzić. Teraz go nie widzę. Teraz go nie widzę, a może za pomocą lunety go zobaczę? Nie wiem, po prostu jest dla mnie niewidzialny. O, no to to jest bardzo duża przeszkoda, bo ja teraz zupełnie nie wiem, jak to wygląda sytuacja. A, krzak. Jak ja mogłem nie zauważyć krzaka przed sobą? Dobra, teraz jest dobra pora, aby wziąć to i przeskoczyć. Uuu, z drugiej strony znowu. Rozpędzić się trzeba. Kurde no. O, zauważyli mnie właśnie. No to reset. Tylko jedno mnie zastanawia, gdzie oni mnie zobaczyli. Ten koleś miał taką wizję, że stanąłem mu w jego wizji aż. Nie mam, nie mam pojęcia, czy to, że przez przypadek kliknąłem klakson, że to było to. Nie wiem, nie mam pojęcia. Nieważne, w każdym razie zabieramy to samo i wracamy w to samo miejsce. Zabieramy, zabieramy wszystko do torby, niech wpada. Ogólnie też nie będę tego próbował przechodzić sobie na elitę. Wiesz, no nie chcę też mówić, ale to, to taki każdy błąd mógłbym to wiele razy przechodzić od samego początku. Nie, ale, ale główna rzecz właśnie jaka jest, że, że, że aż tak bardzo mi, że aż tak nie zależy, to że naprawdę trochę czasu by to mogło zająć, nie? Jakby, nie wiem ile razy się jeszcze pomylę, mam nadzieję, że to był jedyny raz, który się tak pomyliłem. No właśnie o to tutaj generalnie też chodzi. Więc dobra, na razie wszystko pakujemy sobie do torby, niech wchodzi. I zabieram o, tutaj odrobinę kasy. Zobaczymy, czy będzie w sumie tyle samo w torbie, czy to odrobinę Więcej, może odrobinę mniej. Zaraz w sumie zobaczymy. No i dobra, jest chyba tyle samo dosłownie. Dobra, to idzie, idę z powrotem po motorek. No i dobra, wsiadamy na motor i jedziemy z powrotem tam. Zobaczymy, może tym razem się uda. Mam nadzieję, że tym razem się uda, ale no nie bardzo mi się to podoba, że aż tak mało niestety widzę przed sobą. Wiecie, spojrzę w opcję w sumie. Jest wina opcji, że coś mi się przestawiło. Nie no, skalowanie dystansu. No jednak tak. Nie wiem, zobaczymy, że będę widział coś więcej. Dobra, jedzie tutaj samochód, więc dobra, damy radę, damy mu przejechać, chociaż on jedzie strasznie, strasznie wolno, ale trudno, no, no dobra. Możemy przejechać sobie na drugą stronę. Przejechał jakkolwiek, co prawda nie całkowicie, ale chociaż tyle. No i dobra, tutaj teraz mamy tego gościa. Czy go widzę? Nie widzę go dalej. Strasznie blisko muszę... O, teraz go widzę. Okej, to dobra, to się wycofam patrząc na niego, będę miał go już zrenderowanego. No i dobra. Wydaje mi się, że jest okej, dam radę. Kurde, prawie, już myślałem, że wiedzie. No, obrócił się w tym kierunku. Kurde, szkoda, że jest taka mała wizja. Czemu ja tak mało widzę? Chciałbym widzieć więcej, stąd chciałbym go zobaczyć. Nie no, no wszystko wygląda na w porządku, tylko no nic nie widzę naprawdę. Nie widzę tego gościa i nie wiem, no. Dobra, zaryzykowałem i chyba się opłaciło, bo raczej się nie obróci na czas. Więc trzeba od razu szybko przejechać, więc okej. To mamy za sobą, mamy przeskoczony ten odcinek. Czyli jedziemy na teren rezydencji tutaj Rubia w tym miejscu. Sprawdzę, czy tutaj na wieży nie mamy ubrań przypadkiem. Jeżeli mamy ubrania, no to wtedy możemy działać. Bo wiem, że tam się respią i to wiem, nie? Że tam po prostu są, ale to nie gwarantuje, że tam będą, co też jest oczywiste, nie? Nie gwarantuje, że coś będzie, gdyż pewien nie jestem. Wiem, że tam mogą potencjalnie być. Ale czy gdzieś tutaj jeszcze blisko mogą się pojawić? No nie wiem właśnie. Znaczy dobra, no patrząc na mapę jeszcze wiem, że może w tym miejscu i chyba w tym miejscu może być, więc coś z tego by było. Można byłoby tak pokombinować, żeby w ogóle wody nie dotknąć. No i tu mamy pierwszy problem. Dwóch naraz nie ma opcji, że ściągnę. Po prostu nie ma na to szans. Mm, tutaj jest koleś na wieży i do tego kamera i koleś na wieży. Czy tutaj były... To są... To jest jeden koleś? Tak, to jest jeden koleś plus kamera. Okej, no to tutaj mogę poszukać, czy przypadkiem nie było, bo gdzieś pamiętam, że gdzieś jeszcze było, ale może... Nie, no na pewno nie tutaj, to w ogóle bardzo brzęczy, bo jest włączona ta ochrona. Tam nie dam rady przejść, bo niestety jest za dużo botów. Niestety są na drzwiach podwójnie ustawieni, więc się nie da tak przejść. Nawet wam tak pokażę, widzicie, bo ładnie wykrywa. Patrzy na to. <laughs> I się po prostu nie da z tego powodu. Z tego powodu, że patrzy się nie da, więc no może coś tu będzie obok. Ale to takie może, może, nie, nie wiadomo właśnie. Dobra, tutaj, w tym miejscu może coś być. Zobaczmy, w tym miejscu coś będzie. I się też trzeba patrzeć, żeby też oczywiście na kamerze, żeby nie zobaczył nas. No i nie ma tutaj nic.
Jakby coś było, to już by mi dawno wykryło, że coś jest. A że niestety nie wykryło, no to nie ma. Tutaj mamy kolejnych. Oj, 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 jeszcze dobra. Dalej można jechać, bo jeszcze w tym miejscu coś może być. Tak, chyba tutaj może być. Ale jestem jeszcze... No, trzeba poczekać teraz, aż jeszcze samochód przejdzie. Jest bardzo niedobra sytuacja. Ponieważ wszystko jest, wszystko jedzie, ale nie widać jeszcze ubrań. Musi się wszystko oddalić i dopiero wtedy będzie można zaatakować gościa. Albo też go nie zaatakować, po prostu go obejść. Dobra, można go zaatakować. Nie ma tutaj ubrań, by się wyświetliły. Okej, następne mogą być ubrania w tym miejscu. Jeszcze wiem, że w tym miejscu mogą być. Czy są? Jasne, że nie ma. Nie chcę, nie wiem, nie chcę nic mówić, ale no... No niezbyt mi się to podoba, gdzie, gdzie to wszystko jest, nie? Jak to jest daleko rozmieszczone, bo teraz nie wiem dokładnie już, gdzie mogą być. Znam parę lokacji na pamięć, ale to troszeczkę jest szukania, nie? Trochę jest tego szukania teraz po prostu. Randomowo, nie? Można wręcz określić, że chodzę po tym. Tak wprost, nie? Chodzę randomowo i szukam, gdzie może być. Na pewno nie tu. No, jeszcze tam może być. Za tym budynkiem. Więc sobie postrącamy tych gości. Dobra, to jest samochód, więc trzeba się oddalić od samochodu. Na tym budynku. Na tyle budynku mogą być też te ubrania. I nie ma. No, kolejnych nie ma. Dobra. Gdzie jeszcze mogą być? Mogą być jeszcze te ubrania tutaj w kontenerze. Tutaj są takie kontenery. Mogą być też w tych kontenerze mogą być ubrania. Czy są? No nie ma. Nie ma nigdzie ubrań, dosłownie. Dobra, no to jaki jest plan? Nie no, no plan będzie prosty, no. Dobra, biorę ten pojazd. Mam nadzieję, że nic nie podjedzie nagle z drugiej strony, bo nie będę z tego faktu zadowolony. No i wolę się do wody tam tym miejscu wcześniejszym, bo nie, nie widzę nigdzie ubrań, a tam gdzie mogły być jeszcze jednym miejscu, potencjalnie jest dwójka ochroniarzy, dwójki ochroniarzy nie pokonam z noża, gdyż się strzają, że coś jest nie tak. Więc okej, jaki jest plan? Tu niestety nie przejdziemy, za dużo ochroniarzy, więc jedziemy dokładnie w to miejsce, zeskakujemy do wody i wjeżdżamy dolnym tunelem. To by tak od, od samego początku nie można było zrobić? Ogólnie, żeby było śmieszniej, że można ich nawet z noża pokonać, ale to tu nie jest... Nawet jeszcze jest inna broń, można jeszcze z, z czegoś innego jeszcze ich pokonać. Jest trochę tych broni. Tutaj te boty mają o wiele większą, nie wiem, można powiedzieć, że tolerancję na to, co się robi, bo na kasynie to no nie byli zbyt zadowoleni z wielu rzeczy. Z wielu broni niestety się nie dało wręcz tego zrobić, bo to wręcz niemożliwe, aby to wykonać. Tam może coś jest, ale ja to już akurat nie wiem. To jest dla mnie już strzelanie, gdzie mogą być te, te, te ubrania. Naprawdę znam parę tylko lokacji. Właśnie też na starcie mogły być, ale to już nie zwróciłem uwagi. W sumie nawet jakby były, no to co mam się teraz cofać całą mapę, żeby to podnieść? Bez sensu kompletnie, kompletnie bez sensu. Nie ma to sensu. Jak tutaj nie ma gdzieś blisko, no to trudno. Wejdziemy tak, wejdziemy już tą wodą. No. Wtedy oczywiście wiadomo, za pomocą tych przebrań by się tam pościągało tego gościa, żeby przejść sobie drzwiami. To jest akurat oczywista sprawa, żeby tak zrobić można. Docieramy już powoli do samego końca przy tych murkach. Jedziemy, jedziemy i zaraz sobie dojedziemy. O i Ale kołowrotki normalnie. No i dobra, docieramy. I zobaczmy teraz, jak to, jak to wyjdzie, jak to wyjdzie od środka. Już myślałem, że jakoś wywali ten samochód, nie wiadomo jak. Sobie kliknę G, aby mieć te oddycharki i płyniemy. Dobra, dobra, dobra. No to teraz w takim razie będziemy sobie przekręcać kratę. Od, od czegoś mamy ten e, pilnik, żeby to właśnie przekręcić. Więc zobaczymy, jak tam wyjdzie od środka teraz. Kolejny checkpoint to tak po prostu można określić. No oczywiście będę standardowo już uciekał, ale od lotniska w każdym razie je, moż, będzie można poprzechodzić. Da się nawet jeszcze ciężej to zrobić, ale to myślę, że w swoim czasie to wszystko zrobimy. Tylko oczywiście tak bez przesady, że nie wiem, na przykład z samymi na bombami czy coś w tym stylu to przechodzić, bo to może być po prostu mordęga, bo będzie trzeba liczyć, ile ruchów mogę wykonać. Chociaż też w sumie w zasadzie to, to też może być dobre, bo wtedy już mogę pokonać dwójki, więc wbrew pozorom, no być może to może być nawet też proste, wbrew pozorom. Nie wiem, nie wiem, to się oczywiście przekonam w czasie, nie, jak tutaj to wszystko będzie szło. Na ten moment jesteśmy w rezydencji El Rubio. Niczego się nie spodziewają. Nie ma na to opcji, żeby czegokolwiek się spodziewali. To idziemy po prostu. Przebiegniemy sobie dosyć spory kawałek i potem dopiero będziemy walili tego chyba tam, gdzie jest dopiero czerwony punkt. Dopiero chyba ten będzie pierwszy. No być może być nawet on pierwszy, więc okej.
Lo vi hace poco. Sí. Seguro se lo olvidó a ese pendejo.
Poważnie? No nie no. Dobra, kolejny reset, czyli dwa faile. Dwa faile na liczniku, no trudno, no niestety. Nie walnęło go drugi... Trzeci raz tym nożem, czy tam ile tam razy powinno go walnąć. Kolejna próba tego, co to mi daje do ręki? Jak ja muszę mieć nożyk, mój nóż do masła. Z nożem do masła ja to wszystko ugram. Zrobimy to na spokojnie. Tym razem już walnie mu dobrze. On sobie najlepiej niech tam stanie w swoim miejscu i dopiero wtedy z nim będzie można porozmawiać na ten temat. Czyli tutaj.
Anda por aquí. Lo vi hace un rato.
I mamy z niego klucze. W ogóle tak zauważyłem, że jak dialog się kończy, to z tych gości klucze wypadają. Spoko generalnie, to jest bardzo spoko. No i dobra, teraz ten koleś, ostatni. Serio? Dobra, to go omijamy w takim razie. Ale szczególnie powiedzieć, czy ten napad jest trudniejszy właśnie z nożem czy z maczetą. Szczerze powiem, z nożem jest o wiele trudniej. Bo maczetą jeszcze była możliwość, że zawsze od przodu można było gościa walnąć, a tutaj no ciężko jest nawet w ogóle zmieścić się czasem, żeby go w ogóle walnąć, nie? Jak to ja nie dostanie tak, jak powinien dostać z tego noża, no to wtedy jest problem.
Seguro se lo olvidó.
No to jak na przykład teraz, nie? O, teraz z niego klucze na przykład nie wypadły, nie? No on nie miał. Może ten będzie miał. Dobra, no to idziemy do góry. Możemy tego gościa w ogóle też ominąć. To nie będzie jakkolwiek problem, żeby go ominąć.
O, widzicie. Patrzcie, lightowo go ominąłem. Nie wiem, z tego co pamiętam, powinni ci niby ochroniarze według opisu być takimi, którzy mają niby rozpoznawać z twarzy, więc w teorii coś niby poważnego, w praktyce ja wiem, czy to oni są poważnymi przeciwnikami. Oni są trochę jak takie klauny, bym mógł wręcz rzec. Jakie z nimi czasem tutaj można grać, nie? Czasem jak klauny kompletnie się zachowują. Ale dobra, no. Normalnie można powiedzieć, że HunterGM ostro o ochroniarzach Rubio. Ale to prawda jest, no. Ochroniarze w kasynie są szczerze o wiele trudniejsi niż tutaj. O wiele, wiele, wiele trudniejsi. Tutaj jest banalnie, to jest wręcz z górki, o tak można to określić. Dobra, no, zobaczymy jak to wyjdzie. Oczywiście tutaj poważne hakowanie. Dobrze, otwarte drzwi, nawet okej, zajęło czasowo. Nie było tragedii. Mniej więcej tak jak się robi, to tych tam chyba trzydziestu sekund, to chyba to jest ok, ale robi się właśnie taka stronka, która by to określiła, jak szybko się to robi, czy jest ok, czy też nie jest ok. Myślę, że jeżeli chodzi o kasyno, to to prędzej czy później będzie. Kod jest dosyć prosty. O nie. Jak cofnąć? Mogę cofnąć do tyłu, bo za szybko kliknąłem. Ono to się nie da. Nie mogę cofnąć do tyłu. Nie no. Serio, żeby tyle spędzić przy tym sejfie, to ja nie mogę. Teraz siedemdziesiąt dwa. Kurde, ja to zbyt uprościłem chyba sobie. Ja generalnie sobie, wiecie, robię te napady, to zawsze sobie mówię na przykład dwa razy na głos ten kod. I wtedy no wpiszę sobie go lightowo. Dobra, teraz właśnie nie powiedziałem, no i do tego zrobię trzy razy błąd przy głupim otwieraniu sejfu. Jak to wygląda sytuacja? Damy radę uciec? Tak, damy radę, nawet bez alarmu. Na spokojnie. No i dobra. Wchodzimy normalnie. Oczywiście nasz bohater jak zawsze nie pamięta, gdzie zgubił przycisk do otwierania drzwi. No dlaczego? No nie wiadomo. W sumie wiadomo dlaczego. Po prostu żeby, żeby była taka długa kasenka, musi być, tak długo się musi nam załadować to wszystko. To dlatego wchodzimy i odjeżdżamy. Tego gościa niestety nie da się ściągnąć, więc trudno. Objedziemy go i możemy uciekać. To co mnie ciekawi, jaki czas wyszedł. Mimo wszystko... Mimo wszystko jak to wyszło, nie? Tak czy siak. Ciekawi mnie w sumie jaki czas był tego napadu. Czy był taki, żeby się zmieścić te piętnaście minut, bo wiadomo, można... O, tak, w ogóle się nie wybijam, więc trochę pływania będzie. Czy można byłoby jeszcze krócej to zrobić? Zapewne tak. Jasne, oczywiście, pewno można byłoby bardzo krótko to zrobić. Tutaj oczywiście sam sobie chciałem utrudnić zadanie, ale wydaje mi się, że tak, tak, tak czy siak takim sposobem może by się dało, tylko po prostu inaczej to rozegrać. Nie jest to, nie jest to pewne, ale zaraz zobaczymy, jaki jest czas. Wydaje mi się, że mógłby być potencjalnie te piętnaście minut, mógłbym się zmieścić. Byłoby to możliwe. Myślę, że następnym razem jeszcze obejrzę, jakie są bronie, przejdziemy sobie jeszcze jakąś inną metodą. Parę takich będzie. Można naprawdę takich ciekawych kombinacji jeszcze wymyśleć. Wiele da się właśnie przejść. Taki właśnie napad. Chociaż niestety na kasynie nie ma aż takiej możliwości. Właściwie jest jedna droga, którą trzeba robić. Bo tam na kasynie, jeżeli byśmy walnęli takim nożem, no to praktycznie z automatu jest alarm. Także no, albo wchodzi ten taki super cios, o tak można określić, co od razu ściąga, albo jest alarm.
Że prawdopodobnie, nie tylko tym super ciosem takim można to zrobić. Innym raczej się nie da. Tyle, no ja mam tutaj, do, nazwijmy do ręki prawie milion czterysta, czyli to jest oczywiście dobra kwota. Ja bym miał elitę, no to wiadomo, byłoby milion pięćset, ale no robiłem restarty, bo na tej elity nie chciałem wykonać. Znaczy nie chciałem. Nie byłem pewien, czy się wyrobię, więc też nie było sensu resetować w kółko i w kółko taki napad, aby dostać bonus w postaci stu tysięcy, tylko właściwie to. Dobra, tutaj oczywiście przybijamy sobie z minim od razu Kielona i zobaczymy, jak tu generalnie wygląda sytuacja. Czas na napadzie dwadzieścia dwie i pół minuty. Wydaje mi się, że dało się to zrobić jeszcze krócej, na, samy, na takim samym nożu. Myślę, że jeszcze dałoby radę zrobić krócej. Po prostu troszeczkę inną metodą to rozegrać i byłoby wszystko ok. Dobra, w każdym razie napad się udał. Mógłbym powiedzieć, że challenge jest zaliczony, więc zobaczymy, czy następnym uda się nam pokonać El Rubio. Kurde, jak tak dalej pójdzie, nie wiem, jeżeli by w tej grze dałoby się brać łyżkę, to normalnie chyba łyżką bym przechodził taki napad. Do następnego, cześć!